Dzień dobry, nazywam się Marcin Wachowiak. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Krosinko koło Mosiny, by przedstawić Państwu ofertę działki budowlanej o powierzchni 4300 metrów. Jest to działka położona w bezpośrednim sąsiedztwie Wielkopolskiego Parku Narodowego z jego licznymi lasami oraz jeziorami. Atutem lokalizacji jest też dobry dojazd do miasta Mosina oraz do Poznania. Jest to zdecydowanie oferta skierowana dla rodzin z dziećmi poszukujących lokalizacji w cichej i spokojnej okolicy. Za moimi plecami widzą Państwo nowoczesną szkołę podstawową w Krosinku. Zachęcam Państwa do kontaktu ze mną, jeśli są Państwo zainteresowani tą ofertą.